dwudziestego czwartego października w ramach cyklu Kultury Troche w kętrzyńskim City Clubie wystąpił znany z grupy Dżem Jacek Dewódzki z zespołem Kontrabanda. Publiczność mogła posłuchać standardów rocka i bluesa, w tym oczywiście dżemowych przebojów.
Chciałem kiedyś zmądrzeć i po ich stronie być, spać w czystej pościeli, a świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o sobie, aby stać się jednym z nich, no stać się jednym z nich, stać się jednym z nich.
Joe Cocker to jest taki gość, który y, jak robi cover, to zawsze go robi lepiej. Ja staram się, jak gram jakieś piosenki, które nie są moje, to staram się, żeby one były y, właśnie trochę może lepsze. No nie wiem, no, nie chcę się chwalić, nie, ale, ale kiedyś tak było, że mnie nazwano polskim Joe Cockerem, a koledzy nazwali mnie polskim Ryszardem Rynkowskim. Więc jak gdyby tu taką ambicję mam, żeby po prostu to, co jest fajne, bo to no po prostu, no mówmy się, Rolling Stonesów jak śpiewasz, jak Dżem śpiewasz, czy Toma Petty jak śpiewasz, to tam jest coś takiego, czego nie widać w tekście, ale słychać w interpretacji. Bo teksty są proste, są łatwe, banalne. Tak jak Whisky moja żona, niby wesoła piosenka, a tak naprawdę potwornie smutna. Więc ja tak się staram po prostu znaleźć, trochę może teatralnie, może nie, no nie wiem. Bardzo lubię Rolling Stonesów i y, Micka Jaggera i pozdrawiam Micka Jaggera.
Na koncercie nie zabrakło też autorskich utworów Jacka Dewódzkiego i Kontrabandy.
Nazywali ją Ewa Dzika Róża. Malowała szczęściem na różowo oczy. Czerwień wschodu i raz róż się jej nie udał. Przyszło życie szare, zwykłe, bez przeźroczy. Nazywali ją Ewa Dzika Róża. Tak z podwórka znałem słodki jej warkoczyk. Była zawsze tak jak atom, tak jak burza. I tak trudno było się nie zauroczyć. Dla miłości każdej napisano koniec.
Szczęście nigdy długo nie potrafi trwać. Kiedy kolce róży złapiesz w swoje dłonie, nie zapomnij, że ta róża to jest kwiat. Nazywali ją Ewa Dzika Róża. Tak z podwórka znałem słodki jej warkoczyk. I kochałem i marzyłem, byłem huzar. Ale świat ją rozprawiczył i zaskoczył. Dla miłości każdej napisano koniec. Szczęście nigdy długo nie potrafi trwać. Kiedy kolce róży złapiesz w swoje dłonie, nie zapomnij, że ta róża to jest kwiat. Róża to jest kwiat. Róża to jest kwiat. Róża to jest kwiat.